O kurde.
Takich nie widziałem jeszcze.
No to jedziemy. Który to edycja? 8. Octopus MMA Camp 8.
Ja jedyny.
Tadek tylko ostatnio pomylił sosy.
Ej, powiem tak, jedyny, niepowtarzalny, undisputed, no już bez undefeated, ale nadal niepowtarzalny.
Undisputed, Undisputed Octopus Camp Competitor.
To czym zaczynamy? Obóz?
A czym możemy zacząć obóz prowadzony przez zapaśnika parterowca?
Na pewno tym, czego Adrian nie lubi.
Najmocniejszą stroną Andrzeja na tą walkę. Tfu, Andrzeja, sorry.
O.
Najmocniejszą stroną Bartosa na tą walkę, czyli stójką. Wszyscy myślą, że Adrian będzie miał moc.
Uważasz, że nie jestem w stanie zablokować Andrzeja?
Uważam, jakbym uważał, że nie jesteś w stanie zanotować Andrzeja, to nie robiłbym z tobą stójki po godzinach, po 2 godziny, jak z ułomnym.
Jak to godzina?
Po godzinach!
Nie, ja mam pakiet opieka.
Pakiet opieka jest od 20%. Ty płacisz pakiet standard.
A ty jeszcze po 150 zł
Tobie
Od procentu czy od
kolej za motorykę, ty.
jest jeszcze chciałeś motorykę mnie oszukać znowu.
kwoty jakieś?
Dzisiaj.
Nie no, szukałem cię, wygrałem uczciwy zakład, nie wyszedł ci nic.
A, ma rację.
Zgadza się.
<laughs> Dlatego tak żeby 5 tych zaoszczędzić. Nie prawie no.
Zgadza się. Nie, no tak, no jakby przyznaję tutaj rację. Adrian był zakład, że jak Adrian się wyrobi tak jak
O której byłem? O której byłem?
12:57, 8.
8.
Pierwszy raz w życiu Adrian, pierwszy raz odkąd współpracujemy i jedziemy gdziekolwiek, pierwszy raz ever. A powiedzmy, odkąd istnieje grupa zawodnicza, czyli pierwszy raz od 5 lat, Adrian się nie spóźnił, gdzieś jak jedziemy.
Co to oznacza?
Changes.
O, to też wygląda na dobre. Jakieś niemieckie słodycze, kurwa.
Weźmy to. No niezłe.
Te long chipsy są spoko.
To? Ja tego nigdy nie.
Takie długie, długie są. Jak chipsleteny, tylko takie długie.
Ogólnie spoko na stacji są te snaki czasami. To, ale tu nie widzę tego.
Teraz też liczę, że pani go pozna.
Do skórki zero chcę jechać w trasę.
Chyba cię poznała pani. A go poznała pani.
Rzadko jem, ale keksa lubię na przykład. Co, średni?
No taki chemiczny, no.
Wygląda dziwnie w środku. Taki pomieszany.
No. Dojechali, po ciężkiej podróży, ale dojechali.
Ej, proszę bardzo, oficjalnie. Pierwszy raz w życiu. Historyczna chwila. Godzinę 40 przed czasem.
Grzybek Tajlandia?
Nie, no właśnie. Florida.
Grzybek Tajlandia?
Zostaw.
Złamałbym.
Ale to nie jest prawdziwe.
Piszczel.
Złamałbym.
Piszczel.
I byś miał tytanową stawkę grzyby.
Jakże.
I by ci odejmowali od ważenia.
Ty.
300 gramów.
Tyle tego grzybyka zaczepiasz na tym nagraniu, że może waleczkę z nim wyżebrasz. Młody, jaki przydział dostałeś?
Na niegrypsujący jestem.
No to... <laughs>
Ja nie, trener, dzwoń po dwie karetki, bo jak mnie nie zmienią w tą noc.
No to jechaliśmy. Młody na razie będzie, widzę, starał się tutaj o tak zwaną pryczę.
Siedział na cele.
Pryczę u nas w pokoju, bo został przydzielony z automatu do pokoju i nie do końca jest zadowolony. I liczy na to, że jak Krasi przyjedzie z Filipem, to będą razem. Na razie Krasi nie odbiera, więc zobaczymy, czy młodemu się uda, czy będzie miał dzisiaj ze 3 solówy na pokoju.
Młody,
<laughs>
jak się znowu przyśli.
Młody, jak to jest przyjechać na obóz godzinę przed czasem, mieć jeszcze czas na relaks?
Nie wiem, co mam robić ze sobą.
O.
Młody jest COVID. Jakieś dziewczyny.
Dobrze, że to żona wszystko ogląda, ja to wszystko dodam.
A to przyszła mi dziewczyna, Adrian tak.
Cześć, poznajecie mnie?
Tak, i tak.
Cześć, poznajecie mnie?
Ej, pokażę wam taką fajną technikę.
<laughs>
<laughs> Tak ostatnio widziałem.
Ty, o, nie, ja bym zrobił tak. Chodź, pokażę ci mój nowy trójkąt zmodyfikowany.
Tak, i tak.
<laughs>
Tu w gardzie teraz wiecie, taka zmiana. 12 na 6 można bić.
6 na 9.
6 na 9.
Pokażę wam trzy proste sposoby na bicie łokci 6 na 9.
Kolejny raz, ósmy raz, nie, będę to mówił siódmy raz, bo na pierwszym tego nie mówiłem, ale na drugim już mówiłem, że bardzo miło, że mamy praktycznie komplet na kolejnej edycji znowu. Dużo nowych twarzy, więc też fajnie, spoko. Zależy nam na tym, żeby jakby też ludzie się wymieniali, żeby ten zasięg, jaki gdzieś tam sobie tej społeczności tutaj tworzymy wokół tego obozu rósł, więc fajnie. Szybka mobilka, rozruszanie, bo stójeczka, więc nie będę przesadzał też z tą rozgrzewką. Na drillach się na pewno rozgrzejecie, bo są dosyć intensywne. Zrobimy potem sparingi i tym będziemy dzisiaj kończyć. Dobra? Dawajcie, rozstawiamy się, cała mata rozstawić się. Odpychania i przypadkowego machania rękoma, tylko odpycham. Za każdym razem mam odpychać, zaznaczać sobie do przodu. Mogę przechodzić, wrócić, odpycham, mocno odpycham się z tylnej nogi.
Nie uczę tego. To jest bardzo ważne. Odwrotnie, tyłem jesteś. Do tyłu, jeden do przodu. Zaczynam sobie dowolną dwójeczką. On teraz mi cokolwiek ma uderzyć. Kontruję go, chodzi z akcją. Tak. Przeszedłem, timing, zaczynam znowu. Dwójka, czekam, wszedłem, kontra, koniec. Dwa, presuję, zrobił cokolwiek, kontra, chodzi. Timing, zaczynam znowu. Dwa, czekam, ok, kontra lub timing. Uderzenia i kopnięcie. Ok? I teraz nie musi być za każdym razem kopnięcie, może być uderzenie, kopnięcie, podchodzę do przodu, ale ma być wszystko z intencją do tyłu. On odpowiada mi dwójką do tyłu i znowu. Nie ma, on odpowiada mi dwójką do przodu, ja mam się cofać. I znowu. On nie musi tylko rękoma pracować. Już może uderzyć i kopnąć. Może dwa razy kopnąć. Czyli po mojej pracy, kiedy ja sobie zrobię hop, ja sobie cofam, ok, zblokowałem. I teraz. Zblokowałem, cofnąłem się, on się zatrzymał, odpowiadam znowu tym samym. Koniec. Dwa plus kopnięcie do przodu, bronię się do tyłu, tylko teraz występują kopnięcia. Cofnąłem, od razu tylnia noga jest moim hamulcem ręcznym do tego, żeby zmienić kierunek. Zaczynam sobie 2, 1, kopnięcie, koniec akcji. 3, 2, 5, ruszać się. 5 czwórek, minuta przerwy. Elo, idziemy odpoczywać. Czas! Pierwszy dzień, pierwszy trening na Octopus MMA Camp 8 za nami, stójeczka za nami, bez nokautu, bez kontuzji, wszyscy uśmiechnięci, trochę zakołowane w głowie, bo dla niektórych dziwne inne rzeczy. Pamiętajcie, nie ma trudnych rzeczy, są tylko te rzeczy, które umiecie lub nie umiecie, a wszystkiego się można nauczyć. Widzimy się jutro.
Czy możesz się pośpieszyć?
Masz, znajdę go jak nic.
Pyszne sosowe śniadanko zjedzone. Tak samo jak przez Adriana jego pyszna granola, którą je od 5 lat. Adrian nie wie, ile to jest 2 plus 2 razy 2, więc nie wie, że kalorie z granoli mogą być kaloriami z innego posiłku. Ciężko mu to wytłumaczyć, ale co będziemy wymagać od zawodnika MMA?
Ale ja po prostu to lubię jeść.
Odpoczynek i idziemy na drugi trening. Sekunda dla siebie, cały sprzęt zakładamy. Niezależnie od tego, czy on kopnie, czy uderzy, kontrujemy albo prawym, albo lewym. Pamiętajcie, że najprostszym schematem jest to, że kiedy uderzy lewą, ok, zejdę, uderzę, ale to, że to jest najprostszy schemat, jest to najbardziej oczywisty schemat. Więc czasem nawet jeżeli zejdziecie na tą stronę, wrócić sobie lekkim balansem na tą lewą i oddać lewą, żeby nie zawsze po kiwce, tylko oddawać w ten sposób. Wyjść rotacją przeciwną ręką, nie zawsze, ale mieszać to. Dobra, jeszcze raz. Dwójeczka, ok, presuję go kontra, Bartuś wchodzi, kontruje, dwójeczka.
Tylko tą końcówkę.
Dwa. Bum i o właśnie. Cyk, cyk, cyk i głowa pracuje, nie to, nie? Żeby nie było tego, że dojdziesz i dostawisz nogę, bo tu tracisz już pęd. Jak tracisz pęd, tracisz ruch, dajesz jemu już moment na to, żeby zacząć obronę. Dopóki się z nim ruszasz, on musi się stabilizować twój ruch. Musi starać się powstrzymać twój pęd, który wygenerujesz. Wydaje mi się, bo i tak jest godzina 20 już, praktycznie trening. Wydaje mi się, że jak dodam teraz zapasy, ofensywę, ta jedna noga, to mamy jeszcze 8 rund, 4 na grupę MMA do zrobienia, więc to jest przed nami prawie 50 minut roboty. Stójkę sobie połączyliśmy z tymi podstawami dojść, więc wydaje mi się, że przechodzimy do sparingów.
Czas! Druga grupa! Dobieramy się w pary!
Kończymy drugi trening. Wieczorem widzimy się na trzecim. Zapasy, zadaniówki, parter, zadaniówki, czyli tak zwane creme de la creme dla Bartosa, to co lubi najbardziej.
Zapasy parter.
Najgorsze na tym obozie za nim, czyli stójka. Teraz już tylko będzie lepiej. Widzimy się na kolejnym treningu.